Hej, witajcie w nowym vlogu. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Zobaczcie, ile śniegu, jaki opad. Jest zarąbiście, słuchajcie. Uhu. Może będę miała cały mokry aparat, ale co tam. Widać mnie? Trochę mnie widać. Słuchajcie, mieliśmy dzisiaj wyjeżdżać, ale że jest taki warunek, to żal wyjeżdżać. Więc zostajemy, ale nie było w naszym hotelu miejsc, więc się przenosimy do jakiegoś hotelu na stoku. A ja teraz idę kupić magnes i kulę, bo ponieważ właśnie będziemy gdzieś tam wyżej przy stoku mieszkać, to będzie potem ciężko zjechać samochodem. Szczególnie też, że warunki nie są jakieś najlepsze, ale na wystawie jest taka super kula, którą kupimy z okazji pierwszych nart po złamanej nodze. I zobaczcie, o, widzicie? Jest tak zapadane, że możecie nie widzieć, ale mam nadzieję, że jest ostrość. Ta właśnie. Pani narciarka czarno-złota. A tu jest też ciekawy, ciekawa kula, zobaczcie, z cyckami. Hm. Co kto lubi. <laughs> Lew, pokażę ci, co mam.
Pokaż.
Kulę kupiłam, to już widziałeś, tą czarną, tylko pan mi zapakował dobrze.
Widziałem.
To nie wiem, czy to wyjmę tak. Możesz mnie udekorować. Jest napisane Planei, pierwsze miejsce. <laughs>
O! Brawo, słoń! Jej! Tru, tru, tru.
Nie było tutaj czekoladowego medalu do kolekcji, więc na pamiątkę. Zobacz, jakiś taki w końcu inny magnes niż zawsze mamy, bo wszystkie były z naklejkami.
O, jaki świetny. No piękny.
To nie ma magnesu.
No nie ma.
Ale to było przyczepione do tablicy magnetycznej.
Mm. Nie wiem, już metalowego.
No nic, najwyżej przykleimy jakiś. Jesteśmy, słuchajcie, na wyciągu. Zobaczcie, jaki opad, co tu się dzieje. <laughs> Wow, wow, zaraz tym oberwiemy, lew.
Dobrze, że mam i tak.
O, o, ja się chyba rozłączam na chwilę, bo zaraz wjedziemy w... E, e. O, nie jest tak źle. Słuchajcie, mieliśmy się przenieść do hotelu, ale na rondzie, gdzie mieliśmy skręcić, stała policja i radiowóz na, na tej drodze. No i poszłam zapytać pana, pan powiedział, że był wypadek, jest zapadane i droga jest nieprzejezdna. I jest jeszcze jakaś jedna droga do hotelu, ale nie poleca nam tam jechać bez łańcuchów. Jest stromo, a zresztą próbowaliśmy pojechać w tamtą stronę, to utknęliśmy w korku. Więc poszliśmy jeździć. Mamy nadzieję, że jak zjedziemy, to już droga będzie otwarta.
Więc takie przygody, jak zwykle przygody. Aha, no i właśnie, mieliśmy dzisiaj wyjeżdżać do domu, ale zostajemy. <laughs>
<laughs>
Bo jest tak fajnie, lubię taką pogodę, lubię taki warunek na narty, jak tak śnieg pada i w ogóle jest tak super. Zresztą dobrze, że dzisiaj nie wracamy, bo słuchajcie, całe miasteczko stoi, jest zablokowane przez właśnie opady śniegu. No i tak, nie jest zbyt przyjemnie. Czekajcie, sobie założę tutaj to na rękę, bo tak buję na tym, że ja się boję, że mi spadnie ten aparat.
Tak, tak, bo...
A tutaj by było ciężko go odnaleźć. No więc dobrze, że dzisiaj nie jedziemy, bo bardzo długo by nam zajęła ta droga. Bo są mega opady, wszystko jest poblokowane, część samochodów po prostu yy, się ześlizguje. Nie wiem, czy oni mają złe opony, czy nie mają napędu, czy o co chodzi. Lew.
No, jedno i drugie.
No, w
No i wiesz,
no i wiecie, jak jeden się tam sunie, to go wpychają, robi się korek, tu nie są takie szerokie drogi, więc wyjazd z miasteczka dzisiaj był yy, słaby. Więc powiedziałam lwu, a ten pan jeszcze powiedział, że teoretycznie o dwunastej mają otworzyć, ale teoretycznie.
tylko teoretycznie.
Więc, aha, teraz jeszcze stanęło krzesło ekstra.
<laughs>
<laughs> Normalnie.
Dobry dzień, dzisiaj jest dobry dzień.
No i też powiedziałam lwu, że bo jak nie otworzą tego o dwunastej, co, będziemy czekać i potem do hotelu zjedziemy o trzynastej, to co, w pół do drugiej pójdziemy na narty, to w ogóle bez sensu. Więc szkoda tego dnia, bo też zostaliśmy po to, żeby jeździć i jeździmy.
No właśnie, bo wczoraj się nie udało pojeździć.
Bo wczoraj się nie, wczoraj się nie udało. Ale zobacz, jaki dzisiaj, no ja to uwielbiam takie warunki. To jest chyba, na, to jest nasz hotel?
Nie wiem.
Wygląda, jakby mógł być naszym hotelem. Podobny. Czy nie?
Nie. Podobnie. Kolorystycznie podobnie.
Ej, no jak tu doje... A wiesz, że na przykład ci, co mieli dzisiaj wyjechać, to też nie mogą wyjechać, jak ta droga była zamknięta.
No właśnie patrzę, tutaj jakaś droga, ale...
Tutaj. <laughs> hmm. Bo jeżeli to jest ten hotel, to trochę problem będzie tu dojechać chyba.
Tak.
No ale dobra. W każdym razie musimy skończyć jeździć przed zmrokiem. Żeby nie było ciemno, jak zejdziemy.
Tak, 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 tak.
Znaczy, nie ma strachu, bo jeszcze nigdy tak długo nie jeździliśmy, żeby, chyba że licząc imprezę w jumperze, ale...
<laughs>
No i co, jest tu jakaś nazwa tego hotelu? Tam coś jest napisane, ale... No wygląda jak ten lew.
To chyba ten.
No.
Ja pierdzielę, to krzesło jedzie godzinę, trzeba było oglądać.
Jest droga, patrz.
No jest, ale... <laughs>
No nie, no jest.
No tu...
Elegancka jest.
No ja nie wiem.
No tak, tam. Tam dlaczego te samochody tak stoją na tym zboczu, takie zapadane całe?
Bo myślę, że po prostu były nieruszone od dawna, bo... Bo tu mieszkają ludzie. No ale tam jakiś ten jeden z tym, z tą trumną wygląda, jakby dzisiaj przyjechał. Albo może się odśnieżył, żeby wyjechać, nie wyjechał.
Masakra, co? No. No dobra, jedziemy. W końcu da się jechać, słuchajcie. Ale na górze było strasznie. Mam słonia gogle, bo zamarzły. Tu jest spoko, nie?
Zrobiliśmy przystanek, bo zobaczcie. Zobacz lepiej, jak to wygląda, odwróć się. Jest jakaś burza śniegowa dzisiaj.
A!
Ej, nie odśnieżyli dzisiaj stoku chyba.
Nie odśnieżyli, no.
Tak się czuję, jakbym jechała po nieodśnieżonej drodze.
<laughs> Tyle napadało, na pewno ratrakowali. No.
Za czterysta metrów na rondzie pierwszy zjazd.
Słuchajcie, zeszliśmy z nart. Jedziemy do hotelu, pogoda jest taka. Nie wiem, na ile aparat to oddaje, ale ja dawno nie widziałam czegoś takiego. Jest jakaś śnieżyca po prostu.
Teraz trzymajcie kciuki, żeby była otwarta droga do naszego hotelu.
Myśmy dojechali pięć kilometrów.
pięć kilometrów, no.
Mhm.
Także...
Za trzysta metrów na rondzie pierwszy zjazd.
A gdzie jest rondo? Gdzie jest rondo jakieś?
Jest! A! Tamten.
Nie wiem, ciężko powiedzieć. To są zjazdy. Tak.
Dobra, kilometr to półtora kilometra nam zostało, to nawet z walizkami dojdziemy. Za godzinę, bo za godzinę, ale dojdziemy.
W hotelu i zobaczcie! Dlaczego się chowasz za żyrafą?
A ty dlaczego się chowasz za żyrafą? No ty się nie chowasz, ale zobacz, ja mam jakąś taką złowieszczą minę.
Ja się nie chowam.
Ty masz jak zwykle taką.
Tak, jakby ty ją szczypiesz w pupę na pewno. Taką masz minę. Dobra, idziemy. Tu była winda. Aufzug. Jak tu się idzie? Tu. O wow, jaki wielki.
Tadam!
O fuck.
O, mamo!
Jaki wielki pokój.
I ja.
Wow. Patrz, mamy taką kabinę. To jest ta kabina do wygrzewania się. Byliśmy w tym na Sztubaju. To jest ekstra.
Jaja jakieś.
Ekstra. Ej, może nam dali zły pokój, to?
Patrz.
O nie!
Ale czad! <laughs> Zobacz. Czekaj, ja tu idę. Wow! Wow, ale zajebisty hotel Lew. Jeszcze dwa dni tu zostajemy, <laughs> proszę. O nie, teraz naniosłam śniegu, to było głupie.
No, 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 no.
No, wychodzę stąd. Ale czad! Zobacz, jaka kanapa, wypas!
Jestem w szoku.
Ja też. A oni chyba nam dali zły pokój.
No tak, no nie wiem, tam, nie ma dwóch łazienek przypadkiem.
Zobacz, szlafroczki. Zajebiście.
Szok. Słuchajcie, odrobina relaksu po nartach. Byliśmy na saunach, ale jest super, bo jest hotel z basenem. Mamy takie łóżeczko. Mamy widok na górę. Możecie mi wierzyć, że ona tam jest, ale tyle śniegu napadało. O, tu będzie widać lepiej. To jest właściwie dzisiejszy opad. A teraz pójdziemy do Michaela Słonia Phelpsa. Jak tam ci idzie? Jak noga?
Dobrze, przecież to
W basenie dobrze? Noga pływała kiedy? A, no tak. Noga pływała.
Ale coś mnie tam nie coś boli.
Gdzie cię boli?
Po prostu nie czuję tak, bo ja i tak jeszcze cały czas na pozycji na głowie. To mnie potem to boli. Nie kładź, bo to jest woda. Słuchajcie, mam babciny kostium jednoczęściowy, bo poszliśmy, zapomniałam zabrać stroju i poszliśmy do sklepu i wiecie, ja przy swoim rozmiarze nie mogę wybrzydzać, a do tego jest zima i pani tylko miała jakieś resztki z sale'a, ale nawet miała trzy kostiumy w moim rozmiarze.
Jaki babciny kostium? Piękny.
No, taki o.
Super jest ten kostium.
Czuję jak babcia.
Jak babcia?
O, taki zielony.
Jesteś Michaelem Słoń Phelpsem.
Co?
Jesteś Michaelem Słoń Phelpsem. <laughs>
I nie znam nikogo, kto jeździ na nartach. <laughs>
Nikogo?
Nie znam żadnego zawodnika narciarskiego.
Lindsey Vonn. Ona jest taka blondyna dobra i jest zajebista na nartach, no.
Nie znam. Nie ma żadnych takich superstar, żeby byli narciarze.
Lindsey Vonn.
No ale takich, żeby byli tacy mega znani, sławni, to
Na, pe na pewno są, ale u nas to tak, wiesz. Jesteś jak Kamil Stoch. Jak Piotr Żyła.
jak na, jak na, jak na Marczłajtis, tylko ona na snowboardzie. To ją kojarzę.
Tak.
No nie, nie wiem.
Ale taki pierwszy sukces. A ta, co oglądaliśmy w ten, jak ona się nazywała?
Teraz w tej knajpie co były zawody.
No.
Bachleda chyba coś.
Coś, no, Bachleda coś.
Jagna. Nie, Jagna, Mar Jagna, Maryna. No coś było. Jakaś na pewno z Zakopanego zawodniczka.
Tak, tak.
No.
Fajnie jest, co? Basen jed...
Mnie kusi, żeby tam wyjść na ten <laughs> śnieg na chwilę.
Nie możemy wyjść na śnieg, słoń. No bo jest zamknięte.
Ale to się otwiera, już sprawdzałam.
Ale imponujące, ile tego śniegu napadało, co?
A tak tylko, żeby nogi tam zanurzyć.
Chodźcie na to. Naprawdę hit. Głodna już?
Właśnie nie, bo po saunie...
No, base, ba, woda ci zaraz wyciągnie, wiesz?
Sauna jest taka...
Zaraz złapiesz głodek taki.
To nie jest taki basen, żeby tu siedzieć i żeby ci woda wyciągnęła.
No nie, zaraz zrobimy jeszcze z dwadzieścia basenów.
No, ja już zrobiłam.
Ja będę teraz jak Luka i będę ci kazał robić ćwiczenia. <laughs> O, jaki piękny styl grzbietowy. <laughs> No, no słonia.
To jest na słonie.
A motylkiem umiesz?
A jak jest motylkiem?
Jak Otylia Jędrzejczak?
Tak? Nie, nie umiem, nie, nie.
Motylia?
Kiedyś tego próbowałam, ale to trzeba głowę zanurzać, a to nie, nie wchodzi w grę.
Nie. Ale super, co?
Super. Dobra, nam się ja potem idę do tej kabiny jeszcze.
Rewelacja.
W pokoju.
No.
Bo ja to lubiłam, pamiętasz?
No możemy się tak wygrzać jeszcze, bo i tak musimy się wykąpać, to możemy jeszcze taką sobie...
I tam są różne, tam są takie różne programy i właśnie na te plecy pamiętam, że sobie też mi bolało i mega by to pomogło.
Jest program erotyczny w saunie, słuchajcie.
To nie jest sauna, to jest takie nagrzewanie jakby, no bo to nie, nie jest wilgotne.
No, taka kabina, tak, tak, no tak, tak.
Oni to nas, to jest jakiś tam rodzaj sauny, ale to nie jest taka typowa sauna.
No dobrze. Ko- ko- kończę nada...
A jeszcze opowiadałeś im radosną nowinę, że przedłużyliśmy o jeszcze jeden dzień.
Jeszcze nie przedłużyliśmy, więc jeszcze tej nowiny nie sprzedałem, nie.
Nie? Aha. No więc w tym roku późno, późno się zaczną filmy.
Ale jest prawda.
Bo to jest dwa tygodnie przerwy będzie nas na kanale.
No dziesięć dni będziemy na nartach, jedenaście.
No to prawie dwa tygodnie przerwy bez publikowania.
Mm?
To mój rekord.
Mm?
Odkąd jesteśmy razem, to się nie wydarzyło.
Mm? Dobrze, wakacje są po to, żeby odpoczywać. I ty był...
No i zbiera siły na nowy rok.
Dobrze, zbieraj. Tym optymistycznym akcentem kończę, ponieważ też chciałem wejść do tej wody. Jeszcze raz wam pokażę opad. No tak w sumie dzisiaj ten opad.
I to, a, a podejdź tam do szyby i pokaż, jak to nawala, jak się podejdzie do tej szyby. Zobaczcie, to wam uzmysłowi, jaki jest opad. Jak przyjechaliśmy ile godzin temu?
Trzy.
Tyle wystawił butelki na zewnątrz. Ja pierdzielę, ale... Nie no, tak zasuwa, patrzcie, co tam się dzieje. Nie wiem, czy wy jesteście. No, widać. Bo po prostu tam idzie chmura śniegu.
A tu może będzie widać, bo zobacz, co tu się dzieje.
O kurde. Naprawdę jest jakaś nawałnica śniegowa.
Nawałnica, no. To, to, to.
Czegoś takiego to jeszcze nie widziałam.
Nie, bo ten śnieg wpada, pada w y, poziomie.
No.
<laughs> Naprawdę.
Tam pod latarnią to widać też, jaką zapitala. No niesamowite.